Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa multipaki z FIFA 365 2023. Udało mi się znaleźć jeszcze w Empiku dwie takie sztuki. W obu multipakach mamy limitkę z Ajaxu, więc zrobimy sobie pojedynek Ajax kontra Ajax oczywiście. Tutaj będziemy szukać kart Ajaxu dla Timbera, a po drugiej stronie dla Tadicza. Najpierw oczywiście sobie wyciągniemy wszystkie produkty, czyli saszetki i limitkę. Pochwalcie się, jak tam wygląda sytuacja u Was z tą kolekcją. Czy już macie ją zebraną? Ile Wam jeszcze brakuje? Jak z limitkami? Bo nie jest to prosta sprawa. Ok, mamy jedną limitkę, a teraz drugi zestaw. Za niedługo, moi kochani, będzie nowa kolekcja Top Class. Już się nie mogę doczekać. Ok, zaczynamy, moi kochani, pojedynek Timber kontra Tadic. Na zmianę otwieramy. I jeżeli wpadnie dany zawodnik, to za 2 punkty liczymy. Oj, coś tutaj wybrakowana saszetka. Nie ma więcej. 5 kart tylko. Jedna specjalna. Logo Juventusu, Inter, Paris Saint-Germain, Real i River Plate. No słabiutko, czyli jeden brak. Teraz saszetka dla Tadicza. Z Marsylii mamy Second Skin, Titan Alonso, Atletico Mineiro, kapitan Juventusu Bonucci i bazówki Brugia, Sporting i River Plate. Z Realu mamy Second Skin, Magician Zane, Bayern, kapitan Fehervaru, Manchester City, Manchester United i Fehervar.
Z Chelsea mamy line-up. Magician Arnold, Liverpool. Tutaj też jest kapitan Fehervaru. Manchester City, Atletico i Brugia. No, ani jedna karta dla Ajaxu jeszcze nie wpadła. Czy to po jednej, czy drugiej stronie. Znowu logo Juve. Magician Di Maria Juve. Milan, kapitan Lecha Ishak. Milan znowu i Sporting. No nie no. Logo Juve po raz trzeci na dzisiejszym odcinku. Fans favorite Hulk, Atletico Mineiro. I bazówki Atletico, Liverpool, Inter. I jest pierwsza karta z Ajaxu. Pasveer, bramkarz, czyli prowadzenie do przerwy Tadicza. 1-0. Rozpoczynamy drugą połowę. I Timber odpowiada, bo jest second skin. 1-1. Fans favorite Højbjerg z Tottenhamu. Bayern, Manchester City, Juventus i Atletico Mineiro. Z Lecha mamy second skin. Erling Haaland, Manchester City, Giant. Magician de la Cruz z River Plate. Barcelona, Brugia i Barcelona. Manchester City second skin. Game Changer Eriksen, Manchester United. Lech Amaral fans favorite. Fehervar Titan Stopira. Kapitan River Plate i Real. No, powoli zbliżamy się do końca, a wynik nadal remisowy. Z Bayernu mamy second skin. Marsylia fans favorite Sanchez. Dominator Ishak Lech. A z bazówek mamy Chelsea, PSG i Lech. Ostatnie saszetki, ostatnie szanse po obu stronach. Z Marsylii line up. Magician również Marsylia, Klaus. Kapitan Juve, Brugia, Messi z Paris Saint-Germain i Manchester United. Czyli Timber z jednym punkcikiem zostaje. Co zrobi Tadic? Czy uda się trafić jeszcze jedną kartę? Z Tottenhamu line up.
Oblak, top keeper Atletico. Z bazówek Manchester City, Inter, Milan i Fehervar. Czyli mamy remis 1-1. Niestety nie wpadło nic więcej, więc mamy remisik. Jeżeli chodzi o najrzadsze karty z dzisiejszego odcinka, to na pewno Top Keeper, Giant, a po tej stronie Game Changer i to chyba na tyle, bo pozostałe to w miarę często wpadają. Czyli to są te najrzadsze trzy karty z dzisiejszego odcinka. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!